Siemanko, siemanko, siemanko. Witam Was na kolejnym odcinku. Na dzisiejszym odcinku pootwieramy sobie Brilliant Stars. Co prawda moje zamówione booster boxy jeszcze do mnie na premierę nie doszły, jak i w ogóle jeszcze do mnie nie doszły, ale stacjonarnie udało mi się złapać kilka paków i dwa takie blistry z Leafeonem i Glaceonem. Zobaczymy sobie, czy są na nich jakieś swirle, zobaczymy sobie, jak to wszystko wygląda i co się uda nam dzisiaj trafić. Trzymajcie kciuki, podobno zostawienie suba pod odcinkiem pomaga w dropach. Sprawdzone info. Dobra, od czego by tu zacząć? Ja nie wiem. Ja jestem mega zajarany tym setem. Naprawdę są świetne arty, bardzo dobry drop rate. To jest set typowo do otwierania, po to, żeby mieć zajawkę z otwierania, po to, żeby mieć zajawkę z kolekcjonowania Pokemonów, więc ja ten secik, myślę, bardzo polecam. Dobra, otworzymy sobie najpierw te boostery, a potem zrobimy pojedynek Glaceon kontra Leafeon. I co więcej, fajnie otwiera się boostery. Naprawdę. Kodzik. I sprawdzamy, co mamy w pierwszym boosterze. Choice Belt, Luxio, Hitmontop, Milcery, Karrablast, Clefairy, Cherubi, Soak. Fajne są te obrazki. To jest ten Shinji Kanda. Fajnie rysuje. Vibrava na rewersie i o, i zaczynamy od jakiegoś dropu. Więc fajnie. Co to jest? Aggron V. Aggron. Uwielbieniec Pokémon Go. Aggron. Ale niech trafi w koszulkę. Fałeczka zawsze spoko. Zawsze jakiś dropik lepszy niż nie holo na przykład. Ja fan. Dobra, zostały jeszcze trzy boosterki. Dajcie znać w komentarzu, czy wy już coś otwieraliście z tego setu, czy ten set się wam podoba. Myślę, że takie info zawsze spoko. Pachirisu, Kindler, Duskull, Sneasel, Corphish, Magmar. I to jest ten sam autor, tak? Tak. To widać od razu, nie? Po obrazku. Spirit Bomb, na rewersie Sneasel, o i Garchomp Holo. Więc na razie V i Holo. Te paki to tak po prostu złapałem, losując. Wiadomo, że to trzeba mieć wtedy farta, jak się bierze tylko cztery, żeby coś fajnego trafić. Miejmy nadzieję, że my dziś tego farta mieć będziemy.
Ja się nie mogę doczekać tych booster boxów, bo jest obiecany live. Jeden idzie praktycznie na konkurs. Drugi jest do otworzenia dla widzów, którzy brali udział w zabawie. Oranguru. Wormadam nie holo, ale trafia nam się Oranguru. Zobaczcie, jakie te karty są piękne. Naprawdę, te charakter rerki bardzo mi się podobają. Oranguru już mam, więc to jest powtórka. Będzie na wymianę na jakiegoś innego charakter rare, bądź zobaczymy. Ale udało się. Złapałem całkiem dobry pak. Myślę, że w dodatku Brilliant Stars, jak się tak pójdzie po prostu do sklepu, złapie kilka paków, to łatwiej będzie coś trafić niż w tych poprzednich seriach, które były, ze względu na to, że ten charakter rare jest na miejscu reversa. Kupczu, Duskull, Farfetch'd, Exeggcute, Grimer, Dusclops na reversie i mamy Dracovisha V, więc kurczę, dobra ręka. Z tych czterech paków Dracovish V, Oranguru, Garchomp i Aggron V, więc ja jestem bardzo zadowolony. Schowam sobie tutaj jeszcze tego Dusclopsa. O. A to później sobie posortuję. A teraz przejdźmy do pojedynku. Będzie pojedynek Glaceon kontra Leafeon. Obstawiajcie w komentarzu standardowo, kto według was wygra. Ja jeszcze nie wiem. Zaraz się zastanowię. Tutaj paki. Tu jest promka i kod. Czy ta promeczka ma jakiegoś swirla? Nie, nie widzę. Kodzik. Promeczka w koszulkę. Tu jest jeszcze taki ogromny żeton. Naprawdę, w porównaniu do tych poprzednich to chyba ogromny. To jest Blastoise, więc całkiem spoczko. Dobra, Glaceon będzie po lewej. Teraz rozpakujmy Leafeona. Nie było dużego wyboru, to były już ostatnie, które zostały. Więc nie mogłem sobie przebierać i wybierać. To są ostatnie, które zostały, czyli tych ktoś nie wziął. Zobaczymy, czy będzie to dla nas szczęśliwe. Dobra, mamy żeton kolejny, taki sam. Trzy paki na tą stronę. Obczajmy Leafeona. Też tu Swirla żadnego nie widzę. W tle na holo takiej, takiego tornadka, o to chodzi. Nie ma.
No i dobra, muszę się teraz zastanowić, kogo ja obstawiam. Chyba w, dzisiaj ja obstawię Leafeona. Dajcie znać w komentarzu, co wy obstawiacie. Zaczniemy od Glaceona. Zobaczmy, jak dropi w ogóle z tych trójpaków, bo to pierwsze trójpaki na kanale. Energia. Vibrava. Tropius, Claydol, Axew, Nosepass, Snorunt, Klink, Dedenne, Prinplup na reversie i zaczynamy od Bobra. Bardzo dobra karta. Grywalna z tego, co widziałem na streamie u Dominika, bo można nią pobierać do pięciu kart. Dopóki nie masz pięciu kart w ręku, to możesz dobierać tą kartą raz podczas tury, więc myślę, że jest całkiem spoko. Chociaż ja się na graniu nie znam, to myślę, że ta karta jest warta uwagi. Dobra, Leafeon. Nie zawiedź mnie. Leafeonie, mój drogi, bo ja dzisiaj obstawiam Leafeona, to już wiecie. Tu mamy kod. No i tu się spodziewamy dropu, tak? Sigilyph, Acerola, Premonition. To ma full arta. Morgrem, Hawlucha, Buizel, Trapinch, Castform, Troch, na reversie Purrloin i Torterra, czyli no, nawet taka całkiem spoko. Druga z tyłu i trzecia. Więc mamy na razie holo na holo. Tak się to prezentuje. Jedziemy teraz z Glackiem. Farfetch'd. Tak, nie, myślałem, że to ten sam autor, co te takie właśnie rysunkowe robi obrazki, ale nie. Weavile, Dusclops, Morgrem, Farfetch'd, Exeggcute, Grimer, Clefairy, Bubr, Umbreon V. Szybko go do koszulki. Tej karty jeszcze nie mam, bardzo chciałem mieć. Już jest w koszulce. Teraz ląduje w toploader. A S M R-u trochę. No jest. Patrzcie, przepiękny. Jak centering, no trochę kopnięty. Ale nie dużo. Jakościowo bardzo ładnie wygląda. Czy trochę lampa odbija. No ale mamy. Mamy bardzo dobrą kartę według mnie. dwudziesta druga na trzydzieści, czyli subset. Ja lubię Umbreony. Szczególnie po Evolving Skies jakiś taki Sentyment, nie wiem jak to nazwać. Tam kozackie były te Umbreony. Ten V MAX trochę mniej mi się podoba, ale ten jest fajny. No dobra, ale <laughs> ja obstawiałem Leafeona. Gloria, Dusclops, Starmie, Minccino, Baltoy, Snorunt, Nosepass, Milcery, Ariados. Wow, ale jaja. Powiem wam, że to są dobre jaja. To jest Alternate. To jest Character Rare. I dlatego ten set jest do otwierania. To jest set do dropienia, do otwierania, do zajawy. Coś niesamowitego. Lumineon V. Dlaczego śmiechowe? Jest taki youtuber ze Stanów, PokeRev. Otworzył chyba ponad, nie wiem, pięćdziesiąt booster boxów i całych booster boxów i go nie trafił. Chciał cały set otworzyć, to była jedyna karta, której nie trafił. Więc chyba poszły do Europy po prostu. No i Ariados. Nie pamiętam, czy to jest powtórka, będę musiał sprawdzić, no ale widzicie, taki double drop z jednego boostera to jest po prostu totalny sztos. To nie podlega nawet dyskusji. Kurczę, piękna sprawa. Patrzcie, a dodatkowo Lumineon ma takie, wiecie, te karty mają na sobie takie kreseczki, taki odcisk palca, taki linię papilarną, tak jakby. No to tutaj jest zakręcona ta linia wokół, tak jakby tornado było. Pięknie to wygląda. Za top low wsadźmy w top loader. To, co chciałem powiedzieć, byłoby trudne. Zakoszulkujmy jeszcze łatwo powiedzieć. Co też nie ma większego sensu, ale... Ale dropy z tych blistrów. No to niezłych ktoś nie wziął. Niezłych ktoś nie wziął. Te mi zostawił. Ciekawe, czy w innych też tak dropi. Miałem jeszcze jeden. Mam też te pojedyncze. Ale tutaj na odcinek te wybrałem i są mocne. Dobra, zobaczmy. To jest ostatni booster z Glaceona. Starmie, Weavile, Dusclops, Bidoof, Electabuzz, Chimchar, Gible, Turtwig, Dedenne na Reversie i zwykły Magmortar. A tam jest Electabuzz. Fajnie się leją. Ale Dedenne. A to nie ta koszulka, to jest premium. Wsadźmy ją w zwykłą. O. Będzie do uzupełnienia klasera, do uzupełnienia kolekcji. Dobra, ostatni booster. Kodzik.
Magma, Crawdaunt, Ultra Ball, Milcery, Shinx, Impidimp, Golett, Castform, Exeggcute na reversie i Electivire tym razem. Fajnie. Wcześniej był Magmortar, teraz Electivire się trafia. Szkoda, że to nie jest holo. Dobra, to zobaczcie, no nie wiem, od czego tu zacząć. Jeżeli chodzi o Glaceona, co Glaceon? No to Glaceon sam w sobie jest, tak? Promka z trzypaka. Bibarel Holo i Umbreon V. Totalny sztos, ale jeżeli chodzi o Leafeona, ja obstawiałem dziś Leafeona, już myślałem, że przegra. Ariados, charakter R, przepiękna karta, świeci się cała, jak nie wiem. Torterra, Holo. No i mamy pierwszego Alternate Arta, Lumineon V. Naprawdę fajny drop. Mi się to bardzo podoba. Dobra, to by było dzisiaj na tyle. Trochę Brilliant Stars pootwierane. Zostawcie suba razem z dzwonkiem, bo jak zaczną wjeżdżać live'y, to będą konkursy i giveawaye na booster boxy z... I znaczy na boostery z booster boxów z Brilliant Stars, więc ja się już nie mogę doczekać, jak dojdą. Wtedy będziemy odpalali. Dzięki, że oglądaliście. Pamiętajcie, że tak naprawdę wszystko, co się dzieje na tym kanale, jest dzięki wam, bo gdybyście go nie subowali i nie oglądali, to tak naprawdę by pewnie tego kanału nie było. Więc to wszystko jest wasza zasługa. Dziękujemy wam bardzo. I wbijajcie też na Discorda, bo tam naprawdę dzieje się już grubo. Jest ponad czterysta osób i tworzymy fajną społeczność, bardzo miłą, bardzo pozytywną. Ja jestem bardzo zadowolony tak naprawdę. Przekroczyliśmy tysiąc subów. Myślę, że idziemy w bardzo dobrym kierunku i widzimy się w kolejnych filmach. Dzięki, że oglądaliście. No i cześć!